Download net kropka p l.
Cześć, witajcie. W tym odcinku pokażę Wam, jak dodać ikony emoji do klawiatury w iPhone'ie. Aby dodać emotikony emoji do iPhone'a, musimy aktywować taką funkcję w aplikacji ustawienia. A zatem uruchamiamy ją, a następnie przechodzimy do zakładki ogólne. Tutaj należy odszukać pozycję klawiatury, a w jej ramach stuknąć zakładkę Dodaj klawiaturę. Teraz z listy dostępnych klawiatur wybieramy pozycję o nazwie ikony emoji i klawiatura została zainstalowana. Aby jej użyć, musimy uruchomić klawiaturę, czyli na przykład podczas pisania S M S a dotknąć ikonę globusa obok spacji przy klawiaturze. Zostajemy przełączeni na emotikony posegregowane w różne kategorie. Warto zwrócić uwagę, że w kategorii oznaczonej ikoną zegarka będziemy widzieli zestaw najczęściej używanych ikonek.
Odwiedzajcie naszą stronę, zwłaszcza dział newsy i artykuły. Znajdziecie tam sporo ciekawych porad i tematów. No i subskrybujcie nasz kanał. Dzięki i do zobaczenia.